No i cześć, witam was, witam was w nowym miejscu, nowe miejsce. Za mną stoi autko, jak widzicie. No i widzicie tego bydlaka nade mną, co się znajduje. Jestem w nowym miejscu, pod nowym mostem kolejowym i wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Wielkie bydle nade mną, wielki ten most jest naprawdę super. Piękne widoczki. Także tu mamy taki kanał, dość spory, szeroki. Tam łodzie stoją, łodzie, tu łodzie cumują. Także no, myślę, że będzie fajnie. Myślę, że może być ciekawie, może być kolorowo. E, jedyny minus, jaki jest tego miejsca, to jest zbrojone nabrzeże, no ale i z tym sobie poradzę, także porzucamy, zobaczymy, co tu wyjdzie. No powiem wam, że nie mogę się doczekać i strasznie jestem ciekaw. Idę przezbroić magnes, bo jest na tyczce i do wody. <laughs> Także do zobaczenia za chwilę. No jest tu pierwsze przyłapanie porządne, fajne. Ale pytanie, czy ono wyjdzie. Tu siedzi. No, mocno siedzi. To nie to było, bo tam siedzi coś innego, o wiele, o wiele większego. Zaraz tu porzucamy z brzegu, zobaczymy, co to jest. Tymczasem mamy nakrętkę i taki kawałek, jakiś szpikulec, nie wiem, może od jakiegoś elektroda od spawania czy coś. No jest jakaś mała nakręteczka w miarę świeża. No dobra, zobaczmy. Tu jest. Pytanie, jak głęboko to siedzi, co to jest w ogóle? No, może pójdzie. Bąble idą. No chodź, jest, mam to. Dobra. I to jest ciężar, to właśnie lubię, takie rzeczy wyjmować. Stój powoli. Ale pięknie. Ale pięknie, zobaczcie. Kawałek nabrzeża bądź obejma. No i fajnie. To jest fancik. Tak jest. No i z samego brzegu mamy chyba następnego fancika, zaraz zobaczymy. Muszę uważać na te zbrojenie. Te nabrzeże. No i pewnie, że jest, zobaczcie.
Taki kawał jakiejś... Kawał, kawał czegoś, nie wiem. Kawał jakiejś rury, obudowy od czegoś. No ale ładny, ładny jest. No zobaczmy, co teraz się trafiło, czy coś się trafiło. No wpadło coś, wpadło coś. A, co nam tu powpadało tym razem? Wpadł nam pilnik. Nie stary pilniczek, fajny. Wpadła pompka nożna. Opsa, taka sztuka. Co jeszcze? No i wpadło jakieś dziadostwo. Raz, dwa i kapsel. No, powiem wam fajnie. Pilnik, pompka, fajna sprawa. Fajne fanciki się posypały. No i patrzcie, mamy następny pilnik, drugi. Ciekawe. No i patrzcie, poszedłem się ubrać w wodery, bo się chyba inaczej nie da. Tu mam coś sporego, ale nie chcę, nie chcę w ogóle wyjść. Jest dość mocno w ziemi zakopane. Próbuję to chociaż trochę poruszyć. No ale powiem wam, że trzyma ładnie. Jest tutaj. Trochę to podkopiemy, może pójdzie. Zobaczymy. No, stoję chyba na tym. No dawaj, dawaj. Jest. Mam to. Mamy kratkę. Za sam róg złapaną. Ach, pięknie. Jest super, jest gicior. No i patrzcie, miałem zamiar porzucać stąd z wody i pod samymi nogami coś mi przy, przyłapało. O, i co jest? Piękna śruba na stopce. Opa. I tam. Cyk. Niech leży. No to chyba jednak trzeba tutaj trochę też popatrzeć, co się dzieje. Patrzcie, trzeba. Torba jakaś leży, pływa. Tragedia. Zero szacunku. Śmieci co niemiara i kaczuszka pływa, widzicie.
Na razie sobie to rzucimy, później zabierzemy. No i patrzcie, nóżki, same nogi. Człowiek tak to by nie wiedział nawet. Proszę bardzo. A jaki pręcior. Ała. Cyk. Tu w ogóle w tym miejscu, gdzie jestem, z tej strony tu szła, dopiero teraz zobaczyłem, z jednej strony i z drugiej strony mur, tu szła stara linia kolejowa nade mną. Więc tutaj mogą być fanty, tylko że pewnie są zakopane. Ogarniemy trochę śmieci z wody. No tutaj patrzcie. Patrzcie tutaj. Patrzcie. Cyk. To jest na stałe, czy to nie jest na stałe? Czy to jest do wyjęcia? Dobra, pierw to wyjmę. Ja tu wrócę, zaraz wam pokażę. W ogóle śmieć na śmieciu śmieciem pogania. Stare butelki jakieś. Tu mamy jakieś takie pierdoły, mamy nakrętkę. Sprężynę tu mamy, mamy druty. No i zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Czy to są rzeczy do wyjęcia przeze mnie, czy nie. No i posprawdzajmy, co tu mamy. Tu mamy na pewno kamień. Ale to jest przyczepione do dna, co tu jest? To wygląda normalnie jak wbudowane. Tu jest taki kawałek jakiegoś odbojnika. A nie, patrzcie, idzie. O, idzie, idzie. Zobaczcie. Jeszcze jak idzie. Widzicie? Ale to jest syfu. To jest wzmocnienie. Trzeba to wytargać teraz. Ale ciężkie. Opa. Ale no, cholernie ciężkie.
Podniosę to, czy tego nie podniosę? Jak myślicie? Myślę, że podniosę, co? Ech. No bo mi kręgosłup nie pękł. No i to jest fancior. Takie rzeczy można wyjmować. Ech. Numer jeden. Uff. Tam chyba jest tego więcej, zaraz zobaczymy. No i proszę bardzo. Wkręt i śrubka. Jest fajnie. Zaczynamy zabawę. Opa. Może tu je na razie poskładamy, a później je stąd zabierzemy. O, proszę bardzo. Następny wkręcik. Tu coś łapie. Czy już mam to? Mam to. Och, patrzcie, jak się naciachało teraz. Ładnie. Później trzeba będzie tu z wiaderkiem przyjść i to pozabierać wszystko stąd. Na razie niech sobie leży. Nikomu tu nie przeszkadza, nie wadzi. No i co teraz mamy? Co teraz mamy? Mamy, mamy drobnicę i mamy stopkę ładną. Kapselek. Wszystko razem. Proszę bardzo, stopeczka. No i tu drobnica, jakieś dwa. No chodź, to jakieś dwa takie pręciki. Śruby jakieś, nie wiem. Kapsel. Tu coś mocno siedzi, jakaś podkładka pewnie. Jest wkręcik. I teraz potrzebujemy tego pręta stąd wytargać. Ole. Nie chcę iść. O, jest coś większego?
Opa. Co my tu mamy? No coś takiego teraz mamy, patrzcie. Wytargane. Takiego długiego. Zaraz zobaczymy. Popłuczmy to tutaj trochę. Jest jakiś beton albo coś. O, takie cudo wyszło. No i dobra, następne drobiazgi. Jest wkręcik następny. Jest pieniążek jakiś. Zobaczymy jaki. Obecne dwa eurocenty. Kolejna foliówka. No i coś tam na magnesiku się przyczepiło. Stopkę ze śrubą mamy. Och jej. A tych krzaczorów i wszystkiego jest. No i dobra, dwa druciki. I taka stopeczka ładna. No i patrzcie, tu z samego brzegu coś jest. Oj, chodź do góry. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Odepnijmy wkręta. Pyk. I zobaczmy teraz, co tu mamy. O, siedzi. No, powiem wam, ładny kawałeczek. Sympatyczny. Na brzeg. O, to było fajne.
O, i tu coś łapie jeszcze. Jest podkładeczka, patrzcie. Pięknie. Opa, z samego brzegu. A, podkładeczka jest razem z śrubą, widzicie? Super, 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 super. Ogólnie jeszcze coś łapie. Śruba na pewno. Ach. O, kolejne mocne przyłapanie, widzicie? A, <laughs> myślałem, że tu nic nie ma, miałem tu w ogóle nie sprawdzać. Chyba podkładka będzie następna. Ach, pięknie. Pięknie. Opsa. To przełożymy tu. Tam. A tu sobie będziemy zdejmować następne podkładeczki. Mam nadzieję, że jeszcze trochę ich będzie. Op. Op. Super. No to zobaczymy, co jeszcze tu z brzegu jest. I mamy następny. Następny wkręcik z ziemi. I drobnica. O, chyba śrubka jest następna. Stopeczka. Pięknie. Mhm, tu coś fajnego siedzi. Tak, siedzi czy, czy nie siedzi? No, drucik jest na pewno. Opa, tutaj. Patrzcie. Cyk. Taka piękność duża. Czy duża? No spora, spora. Nie jest to mały fancik, no. Nie jest może najcięższy, ale, ale fajny jest. No i tu było pięknie czuć, jak się wszystko przyczepiło. Dwa wkręciki i stopka ze śrubą. Jeden, drugi.
Poproszę moją stopkę jeszcze. Opa, cyk. O. I znowu dzień dobry. Widzicie, jak dobrze czasem przejść to samo miejsce dwa razy. I następne przyłapanie. To wszystko z innego miejsca idzie na razie. Tutaj była wcześniej ta, ta blacha, te wzmocnienie było. To wszystko jest na razie w tym samym miejscu, co właśnie tamto. Tak jakby pod nią wszystko leżało. O. No chodź. Co my tu mamy? Coś trzyma, ale na pewno jest wkręt. Ale to nie ten wkręt trzymał. No chodź. Pójdzie. Ale co to jest? To już mamy, poczekajcie. To co to? To jest jakiś kabel, Ech, który pękł. Gdzie jest mój magnesik? Tu jest. Coś, co na pewno jest... To jest śruba z tego, co jest w środku. Jakiś zbitek. Zbitek różnych różnych rzeczy. No ale magnes go przyciągnął, więc więc są to rzeczy metalowe. No patrzcie, co jeszcze znalazłem na boczku. Taki piękny kawałek złomu. Opa. Tu. No i super, super. Następny kawałek. Fajnie, fajnie. Zaraz sprawdzimy, czy coś jeszcze tu jest. Ale tu już sprawdzimy magnesem teraz, nie ręcznie. Kolejna folia. No i patrzcie, podszedłem sobie teraz tu pod łódki, pod te statki. Koło mnie Lumara stoi. A tutaj coś złapało. Coś tam czuję w wodzie, więc zaraz zobaczymy. Nie jest bardzo ciężkie, no ale ciekaw jestem, co tu będzie.
O, proszę bardzo. Taki ceownik jakiś szeroki się trafił. No i fajnie, no i drucik do tego, super, fajnie. Kolejna, kolejna rzecz do kolekcji dzisiejszej. A trochę tego będzie w sumie, no myślałem, że będzie... Miałem taki moment zwątpienia, bidy tutaj totalnej, no ale... No i mam. Chyba mam. <laughs> Teraz zobaczymy. Czekajcie, muszę trafić między, między żebra tutaj w tym umocnieniu, bo żeby to wyjąć. No chodź do góry, chodź. Jest coś. Opa. Proszę bardzo. Jaki węgorz. Opa. No ładnie. Pilnik wyciągnąłem tu już. Trzecia sztuka. Ale jaja. Chyba ktoś bardzo nie lubi swojego sprzętu. <laughs> No i jest jeszcze jeden fancik z brzegu. Taka oto część. Część. Część od mostu. <laughs> Część od mostu, ale pytanie jaka część. Nie, wydaje mi się, że to może być od jakieś stare zdobienie albo coś może. Jak patrzę po tym moście. Gdzieś tam coś jakieś. Może wzmocnionko jakieś. Tu mam chyba rozjechaną starą monetkę, na której nic nie widać. Ale patrzcie na to. <laughs> O kurde, rozpadł się. No niemożliwe. Mini scyzoryk, dosłownie mini. Zobaczcie, jaki on jest malusi. To jedno ostrze wypadło. I tu jest z drugiej strony obok drugie. O. A bo to jest mini scyzor. No po prostu niemożliwe, aż tak mały. <laughs> Ojej, no ciekawa sprawa. Zobaczcie, na dłoni leży. Mój palec jest większy niż ten scyzoryk. <laughs> No ale jest, fajnie. <laughs> Ciekawa rzecz. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Miejsce, miejsce fajne, ciekawe, spokojne. Ale powiem wam, no myślałem, że więcej mi da. Myślałem, że da więcej. Dało sporo, owszem, nie będę mówił, że nie. Ale myślałem, że da więcej. A co dało? To patrzcie. Zaczniemy od drobnicy, od wiaderka. Że w wiaderku mamy starą pompkę nożną. Mamy trzy pilniki.
Dwa z pomarańczową rączką, jeden z taką nowszą, czarno-czerwoną. Ciekawa, ciekawy fancik. Tu jest jeszcze jedna śruba na stopce. No i z drobiazgów. Drobiazgów, no nie drobiazgów, <laughs> większych rzeczy, no. Jest kratka, jak widzicie. Tutaj trafiło nam się taki kawałeczek jakiejś może ramy albo czegoś, ciężko powiedzieć. To jest to taka długa rura, która była, yy, którą wyciągnąłem. Okazało się, że jest to rura, ją zginając odłamał mi się kawałek, resztę zgiąłem. Yy, kawałek tego wzmocnienia, takiego cieńszego, jak widzicie. Tu jest drugi kawałek wzmocnienia. Myślałem, że to wcześniej jakaś obejma albo coś. Tu mamy profil z drobnicą, tam jakaś śruba się trafiła, taki kawałek, klocek takiego metalu wielkiego, te ala zdobienie jakieś. No i kawałek też jakaś, nie wiem, kawałek jakiejś skorupy czegoś, no ciężko powiedzieć. Idziemy teraz na drugą część, pokażę wam resztę rzeczy, większych rzeczy, ponieważ mam to w dwóch miejscach, jeszcze tego nie zdążyłem znieść wszystkiego do auta. Także już wam idę to pokazać. Za chwilę będę znosił, wszystko pakował, no ale pierw podsumowanko. No i dobra, zacznijmy od drob-, drobnicy. Czyli mamy całe wiadro śrub, yy, tych śrub ze stopką, czy jak to się tam zwie, mniejszych śrub, no i tego, tego, typu, tego typu samych stopek. Całe wiaderko, tak jak widzicie, tego wszystkiego tu jest. Ten kabel, który wyciągałem, nie wiem, nie mam pojęcia, co on tam robił, od czego mógł być. Są fajnie dwie podkładki, też ze stopkami, ze śrubami. Ta taka dziwna rurka, to jest główna rura tutaj, tak jakby pręt, rura, nie wiem, i tu jest na przegubie jakimś, tak jakby tutaj na środku, no nie wiem, od czego może być, może jakaś kanalizacyjna stara, może nie, no ciężkie, ciężkie do określenia w tym momencie. Tak przynajmniej wygląda. Tu mamy taką wielką sztangę jeszcze jedną, z jednej strony zakończona w sumie na, jakby była zamontowana, no z dwóch stron jakby była zamontowana czegoś tam na końcu, tak jakby tutaj jakby przegub jest, coś takiego. No nie wiem, ale kawał ciężkiego złomu. Tu mamy drobny jakiś drucik, tu taką blachę grubszą. No i fancik dnia, jeżeli chodzi o wielkość. Drugi w moim życiu już taki podwójny, duży kawałek wzmocnienia brzegu tego stalowego. Jest, powiem wam, ciężki, ledwo go, ledwo go uniosłem. Także z mojej strony będzie na dzisiaj tyle. Muszę to wszystko popakować, pozabierać. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o komentarzach, bo bardzo je lubię czytać. Łapki w górę, jeżeli się podobało, jeżeli nie, to w dół. A jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zapraszam cię do kliknięcia czerwonego przycisku na dole z napisem subskrybuj, bo warto. <laughs> Tymczasem będę się z wami żegnał, znosił wszystko do auta. Miłego popołudnia wam życzę, trzymajcie się, cześć.